Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Garfield, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed trzy, dokładnie tak, jak widzicie mamy dwadzieścia sześć procent już, prze, y, że tak powiem, przeszliśmy tą grę w dwudziestu sześciu procentach. Em, No nie jest to dużo, ale też na pewno, y, ja nie wykorzystałem wszystkich znajdziek i tak dalej, więc to na pewno procent jest wyższy. Mm, Jak widzicie, jesteśmy teraz, e, tam, gdzie skończyliśmy wcześniej, czyli w, właśnie w metrze. Mm, No i teraz pytanie, gdzie my mamy się udać? W ogóle nie... A, możemy biegać, dobra. Możemy się bić? Nie, nie możemy się bić. Dobra, spadać mi tu. Ja muszę się wydostać stąd. Wypadł mi. Wypadł, wypadł. Wypadł, wypadł mi z tym. Dobra. No i co? I teraz grzecznie będziemy
Now?
Loud and clear.
czekali. Okej.
What's the plan?
According to our intel, the power source is being worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife. We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a V I P booth on the stadium's upper level. I'll update you when I know more.
Mhm.
Now to find a ticket.
No, całkiem spoko.
We don't have time to play nice. Steal someone else's.
Bit of a dick move, don't you think?
Well, I guess you could try and sneak past security instead.
No tak. Dobra, to komu teraz ja mam ukraść, e, ten bilet? Mogę byle komu, czy, czy, czy muszę akurat... W ogóle jak się kradło, nie wiem, kurde. Może znak, może ten, e, widok orła, o. No, w dupsko, nie, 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 nie ten. Nie da rady, ale komu ja mam udać, y, ten, znaczy...
Everything all right, Desmond? You should really get moving. Sneaking past security should get you into the arena.
No dobra, s-, no dobra dziewczyno, ale ja nie wiem, jak mam okraść tutaj tych ludzi, no co to ma być? Może tego okraść, nie wiem. Może tego? Lol, jakiś... A, czekajcie, tu jest jakieś przejście.
Gotta get in there, Desmond. Whatever you do, do it soon, please.
That doesn't look like normal security.
Because it isn't. Those are Abstergo agents.
O!
Cross is probably here too.
Oj, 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 oj. Fucking, backen, shiten. W dupsken, rozrabiaken. Dobra, ten już jest też posprzątany, w porządku. No, może, możemy go jakoś przeszukać? Nic, kurde, nic.
No, z czego mi tu jeszcze... Dobra, weźmy go, wrzućmy tutaj. A ty co? No. Co za gnojek. Nie, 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 ja nie chcę go łapać. Ja chciałem go przeszukać. Da się? Nie da się. Dobra. No to biegniemy w takim razie dalej. Nie wiem, co ja mam tu zrobić, jak mam zrobić. W ogóle to jest wszystko tutaj dziwne. Tutaj jest co? Estadio. A, czyli stadion. O, w dupsko.
Your target's definitely in the V I P area.
Fuck.
The entrance is at the end of this concourse.
Wypieprzać mi stąd już. Okej. Weźmy sobie, włączmy or-, orła, tak? Tutaj mamy to. Gdzie ja mam się udać w ogóle? Cholera, wszędzie są te pieprzone ż-, żołnierzyki. O, fuck. Dobra, znając życie.
Security is looking for you. Try and stay blended with the crowd. Move too fast and you'll attract their attention. Can't have you getting arrested.
Dobra. O, w mordeczkę.
Great. They've set up a checkpoint.
Hide! Hide!
What the hell. Fuck, to, to chyba tędy muszę iść, wiecie? O, w dupsko. A ci się tutaj liżą, ja pierdzielę, masakra jakaś.
Stick close to the crowd and you'll stay safe. Or look for a way around it.
No łatwo ci powiedzieć, trzymaj się blisko tłumu.
Seriously, what is the deal with stadiums and piss troughs? It's disgusting. And who thought they were a good idea?
Troughs are time and cost efficient.
Dobra.
I don't even see a stall in here.
Chyba dotarliśmy do checkpointu, wiecie?
What if I have to take a dump?
Please just mute the microphone if you do.
Okej. W ogóle głupie jest to, że nie można w chodzie z ten włączyć sobie tego, em, znaku orła.
Looks like I'm close. Shit!
To jest trochę dziwne.
Another checkpoint.
You're gonna have to find another way around. Security's too tight here. Watch your back, they're on you.
Dobra. O cholera, o cholera, o cholera. O, ho, ho, ho. Czyli tędy raczej nie przejdę, dobra. Muszę może iść tędy, co? To jakiś... O, tu jest stadion, widzisz. Dlatego, że ja się tędy nie przeteguję, no. Przez taką chmarę ludzi, gdzie tam? A, dobra. Czyli oskryptowane widzę. Kurde mol. No ale mnie już widzi kurna z daleka, no to jak ja mam, cholera jasna.
Don't let them see you.
Dobra, schowam się za tą skrzynką. Najpierw. Okej, dobra, spoko, super. Muszę się jakoś tam dostać, w tamto miejsce, no ale kurde, cholera, cholera wie jak. <gasps> Jest!
Don't let them
Dobra. Huh. Okej. Udało się jakoś. Teraz będę mógł chyba tędy przejść. Tak jest, pięknie, dobrze. A ty co się gapisz? Chcesz pysk? Chcesz? You wanna fight? You wanna fight? He? You wanna fight? You wanna fight? Dobra, nieważne. A ty, piesku, co? You wanna fight? Dobra, ciebie nie będę bił, bo lubię pieski. Dobra. Mamy tu jakiegoś złoczyńcę. Uuu, mamy dwóch, cholera. Dobra, spierdzielamy tędy, szybko. Mogę iść po rurach? Ni chuja. Fuck. A w ogóle tędy coś nic. Może tędy? A jednak widzisz. Dobra. Właź, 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 dobrze. Pięknie, teraz gdzie ja mam iść? Tędy nie, tu na górę też nie, to tędy. Dobrze, tylko teraz pytanie, czy na górę, czy na dół?
Almost there, Desmond. She's just on the other side of the stadium.
Aha, okej.
Other side?
No bez jaj, ludzie, no. Cholera, przecież ile ja mam... Widzicie, idę i nie mogę nacisnąć V. Muszę stanąć i wtedy dopiero e, mogę nacisnąć e, ten widok orła. Trochę to jest uciążliwe, no ale... Ogólnie gra jest fajna, więc nie będę narzekać. Jak z-, ja, ja to zresztą zawsze mówię. Cholera, tu jest ten pieprzony ochroniarz. Nie za dobrze. O, w dupsko!
Hide!
Uda mi się?
Hide!
O, udało mi się chyba. Jasny gwint, udało się. Uff. Ożeż mordę. No to było, to było, to było gorąco, naprawdę. Jakby mnie wykryli, to...
Use the catwalk to get across.
Czy dostaniesz się tymi kłodkami? A tymi, dobra, spoko. Kapuję. Gdzie ja mam? Gdzie jest mój cel w ogóle? Loża V I P-ów to pewnie gdzieś na górze jest, to... Przecież ja jej nie widzę, no.
Close now. The power source should be in one of the rooms up here.
Jakie źródło energii? O czym ty gadasz, babo? Jasny gwint, ej. To gdzie ja mam iść? Tędy, tu na górę? Czy tędy tu na... Nie, tutaj na dół nie ma drogi. Zapomniałem. Ale czekajcie, tutaj nie ma drogi na górę? Nie, nie ma. Dobra, spoko. Tam na pewno nie, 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 nie. Dobra, to w takim razie my sobie pójdziemy tędy. Dobra, okej. To jest chyba jedyna droga.
Mamy tu jakiegoś wroga? Nie, nie. O, nagle się pojawili ludzie. O, ci też. <laughs> Dziwna sytuacja. Nie, ten facet nie zwariował. Ten facet może ci złamać kark, ale jednym, jedną, jednym paluchem, ale nie będę tego robił, bo przysporzę sobie tylko kłopotów póki co. O ja, co to się stało? Wow! What the fuck? Coś się dzieje. Co za deb... Co on robi, ej? Nie no, muszę go...
Hurry, Desmond.
Muszę go gonić, co jest, ej?
He gets away with the artifact, we're screwed. You can't let that happen.
Dobra, gonię go przecież, nie. Wypierdalać ode mnie. O kurwa, no to przejebane. Dobra, tu jest gość, już go widzę, okej, w porządku. Dobra, zaraz, zaraz mu dam pomo... Oż ty gnoju jeden. O kurde, ja nie wiem, jak tu się blokowało ciosy w ogóle. A, tutaj, dobra, w porządku. Już, już go mam. Ty gnoju zasrany, no. Co za pierdoleniec. Ja żeż pierdzielę. Dobra, i teraz go, jego. Ach, cholera, no. Pięknie. I załatwię go teraz? No cholera, ile, ile ta walka może trwać? Bo to jest... Po... O, jest, pięknie. O, tak. Sklepałem ci ryj. No i dobrze. O cholera. Będą strzelać? Chyba nie, nie powinni.
Okay, head for the metro. I'll hold the train for you.
Metro, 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 zasrana mać! Szybko! Ja pierdzielę. Goni mnie cała zgraja tych pierdolonych ochroniarzy zasranych. Oje, oje, ja pierdolę. Ślepy zaułek, fuck. A! Szybko zapierdalaj, szybko. Zapierdalaj, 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 szybko, szybko, szybko. Jest metro. O, fuck. No było blisko, muszę wam powiedzieć, naprawdę. Holy shit. Ta gra coraz bardziej mnie zaskakuje. Oczywiście sobie nie włączyłem stopera, bo jakże. No ale już parę minut nagrywam to. No szczerze wam powiem, że nawet szybko nam to poszło, bez żadnych problemów. Jak to u mnie często bywa.
We can get back to Connor whenever you're ready, Desmond.
Sorry za to skrzypienie, co słyszycie, ale to moje biurko niestety.
Unless you want to plug in the power source first. Up to you.
<clears throat> To może najpierw podłączymy to źródło energii, nie? Ech, teraz tak, gdzie ja mam je podłączyć w ogóle? Tutaj? Nie. Nie, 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 nie. Gdzieś tam było coś ten tego. Ale to gdzie ja mam podłączyć? Może, może mam porozmawiać z tym gościem, co?
Oh, uh, unbelievable.
No dobra. O, czekajcie, coś mi przyszło?
What's up?
Your politicians are constantly referencing the founding fathers, insisting they must have been in support of one thing or another.
No, to wiadomość, dobra.
I have never seen such a blatant disregard for history.
That's just typical political propaganda.
It's also dishonest and delusional. How can anyone claim to know what these people wanted based off scraps of paper and wishful thinking?
They're looking for intent. What these men envisioned for our country and its future.
Idealistic and unlikely. I don't think
Dobra, nie chce mi się z tobą gadać, facet, ja chcę wziąć i...
I can't believe it's taken me so long to ask, but how's Mom?
A to się patrzy tam na górę, to chyba tam.
She's not.
No, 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 no. Your mother is fine. We decided it was safer if we split up for this job.
Mhm.
Always assuming the worst.
Hm. For good reason.
No.
Can I at least say hi to her?
I'm sorry, it's too risky. Maybe when we're done.
Right. When we're done.
Dobra, w porządku, w takim razie nie wiem, no nie wiem, gdzie ja mam iść, ale pójdę tutaj. No bo mam podłączyć to cholerne zasilanie, tylko nie wiem do kurczy paki jak, ale tam coś jest, więc może tam trzeba iść. Tylko pytanie teraz jeszcze, gdzie... Może, a, to tędy może idziemy. Może idziemy w dobrą stronę. O, chyba nie. Ale nie, czekajcie, tutaj mogę wejść. To mogę... No nie tędy, Desmond. Tyle razy ci mówiłem, nie tędy. Okej, co teraz? A, takie buty, no proszę bardzo. To już niedaleko będzie chyba. Dobrze. No i jestem, pięknie. I teraz podłączymy to zasilanie chyba. Jakaś na, nam cutscenka się włączyła. A, ci bogowie.
If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it.
No tak. Mhm. No jakaś bransoleta dupna taka.
Already we could generate the fields to protect us in times of strife.
Mhm.
But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world, we lack the energy to make it so.
Mhm.
Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again, we failed. A quarter, they asked.
Mhm.
Even this we could not do. A sixth, an eighth, a tenth, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on.
Mhm.
No cóż, czasem tak bywa, że nawet bogowie mają problemy. Ale dobrze, podłączmy to zasilanie. Nie, to tutaj? Tak, tutaj.
Wonder what's inside.
No zobaczmy, zobaczmy.
Only one way to find out.
Pyk. Jebut. I zobaczmy, co się teraz stanie. To jest chyba, to jest chyba właśnie... Aha, czyli tam jest kolejne... Ten. Tam jest kolejne miejsce, gdzie możemy się... Ten... Można tędy jakoś tam dojść? E, fajnie, można. Dobra. E, ale ja chyba coś spieprzyłem, bo to... Nie, to przejście tutaj było. A, to spoko. Zobaczymy sobie, co jest w takim razie tam, no. Na pewno tam widziałem już kolejne źródło zasilania.
What is a fact? Is it fixed?
To już wiem. Znaczy źródło, miejsce na to.
Immutable?
To wiem.
Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If a hundred minds could wish away a wall or create a tree, what might a thousand do? Ten thousand? More?
Mhm.
Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world.
Mhm. No cóż, dobry pomysł na początek.
But it never came to be.
Mhm.
We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world,
Mhm.
to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse.
No to nawet nie chcę wiedzieć, co tam żeście wymyślili. Um, aczkolwiek, no dobra, weźmy w takim razie, pójdźmy dalej, może się dowiemy coś więcej z tej historii. E, bo na pewno tutaj gdzieś na nas to czeka. Tu wiem, że było drugie źródło zasilania, z tego co pamiętam. Co widziałem na początku. O, kolejna cutscenka.
Our first instinct was to travel back, to change the past.
Mhm.
But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we watched to learn if our work would succeed. But the answer was always the same, so we moved on to other things. But she remained.
Mhm.
The one you call Minerva. In time, she too stopped looking, and instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place.
Fascinating.
Mhm.
Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want!
But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a two-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally.
I killed her, you know. I killed Lucy.
It was the apple, son. It was Juno.
I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to.
Desmond.
Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed.
Mhm.
Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful.
Okej, dobra. W takim razie Co my tu mamy dalej? Tutaj mamy... O. O, tam jest kolejna jakaś, widzę, cutscenka przygotowana. A zaraz może wkroczymy do, do akcji, tej właściwej już. Bo szczerze mówiąc, to trochę mi się tutaj... Yy... No trochę mi się już... Wow, jebut. Dobrze. Trochę mi się tutaj, że tak powiem, już nie chce słuchać dalej tych, tych, tych yy, całych informacji, które ma dla nas ta... Nie wiem, ten, ten... Nie, nie, nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Czekajcie, tu coś jest, tu jest wejście chyba na górę nawet. O tak, dobrze. Odsłuchajmy więc ostatnią cutscenkę i... Albo jej nie ma, ty. To my mamy już wszystkie trzy? Yy, albo się coś zbugowało, albo mamy wszystkie trzy. A to ciche, co?
Wonder what stories the temple will tell me today.
No okej. Co się teraz stanie? Aha, kolejne drzwi, kolejne wrota, no dobra. Eee, ta. Może ja zeskoczę tu na dół, będzie, będzie lepiej. Hopsia. Auć. Oj, udało się. Myślałem, że się zabiję.
I'm telling you, there's something down here.
Don't be daft.
I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics or hibernation. I mean, how do we know what the hell they were doing down here?
O co tu chodzi?
They were working on a bunch of different solutions.
Aha.
Nothing worked. It just went from one to the next, and then... I don't know. They must have left at some point. After the end.
I wonder what the world would be like if they'd succeeded.
I'm more concerned about what it'll be like if we don't.
Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. The past will tell.
Mhm. Dobra, ludziska, w takim razie tym momentem zakończymy właśnie ten odcinek. E, no i cóż, jeśli wam się podobało, to, mm, to łapki w górę. Nie zapomnijcie o komentarzach. E, no i zapraszam was również na, e, na st-, na stronę fanpage, e, Facebook, na Facebooku, którą możecie polubić. Tam również będą się ukazywać nowe materiały właśnie, e, które udostępnię na kanale. E, no i cóż, w takim razie trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.